Tracisz mięsień na redukcji. Czy aby na pewno? I naprawdę większość z nas nie traci mięśni na redukcji. To nie jest takie <laughs> łatwe, żeby potracić mięśnie, gdy jesz 5-6 posiłków dziennie, do tego trenujesz siłowo, czyli dajesz cały czas bodziec i nie jesteś w skrajnym deficycie przy bardzo, bardzo niskich poziomach tkanki tłuszczowej, a większość z nas nie dochodzi do 4, 5, 6% tkanki. Bardzo często osoby po pierwsze mylą pełność jako glikogen i całe te, wiecie, nabicie z ilością mięśni, które posiadają, bo to jest wypełnienie tylko i wyłącznie, a po drugie zbyt dużo osób myśli, że ma więcej mięśni niż tak naprawdę ma. Nakładając na siebie 20-30 kg, a niektórzy tak potrafią, poprzez okres masowy, wydaje nam się potem, że zbudowaliśmy 80% z tego masy mięśniowej. Weźcie sobie 15 kg indyka, albo lepiej wołowiny i przyłóżcie do ciała i zobaczcie, jak to wygląda. Weźcie sobie kilogram i zobaczcie, jak dużo to jest. Jeżeli nie robisz naprawdę skrajnych ilości cardio na zasadzie codziennych 3 godzin, do tego pracujesz fizycznie, masz trening siłowy, jesteś na skrajnym deficycie, prawdopodobnie nie tracisz mięśni, a po prostu nie masz ich tyle, ile ci się wydaje.